Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem KKZ665 i zapraszam Was do recenzji zestawu Lego City 60105 Strażacki Quad. Zestaw wydano w 2016 roku, składa się z 64 elementów, a jego cena to około 25 zł. Tak prezentuje się przód pudełka, tak góra, a tak wygląda tył. Niestety moje opakowanie troszeczkę się zepsuło. W środku opakowania znajdujemy 27-stronicową instrukcję budowania i dwie saszetki. Tak prezentuje się zestaw przed złożeniem, a tak po złożeniu. Do zestawu dostajemy 4 zapasowe części. Na pierwszy ogień idzie figurka. Jest nią strażak ubrany w czarny kombinezon. Moim zdaniem jest to całkiem dobra figurka. Ma ona nadruki na torsie, jak i na spodniach. Na buźce figurki widać plamy po akcji ratowniczej, co jest dziwne z powodu maski ochronnej. Co do samej maski, gdyby nie ona, nie powiedziałbym, że jest to dobra figurka. Jest ona ciekawie wykonana i to ona utrzymuje naszego ratownika przy życiu dzięki butlom z powietrzem na plecach. Figurka trzyma w dłoni żółtą gaśnicę. Powiem od siebie, że strasznie nie lubię figurek strażaków. Za czasów chłopca nie potrafiłem się nimi bawić, więc zazwyczaj tylko leżały, a teraz ciężko mi je wykorzystać do samej animacji. Następną rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest okno, z którego wydobywa się ogień. Okno posiada mechanizm zapalania i gaszenia ognia. Jest ono zbudowane z szarych brików, elementu, którego bardzo pragnąłem, czyli brązowych cegieł i ramy okiennej. Po lewej stronie okna znajduje się wajcha do poruszania mechanizmem. Następną rzeczą w zestawie jest czerwony quad. Nie wyróżnia się on niczym specjalnym, oprócz lampami wbudowanymi w klocki. Nigdy wcześniej nie spotkałem takiego elementu, więc jest to duży plus zestawu. Dodatkowym atrybutem quada jest nadrukowane logo straży na klocek. Podsumowując, jak za cenę 25 zł uważam, że jest to bardzo dobry zestaw. Ma on bardzo fajny element wbudowany w okno i posiada rzadkie elementy, jak na przykład maska ochronna strażaka czy brązowe cegły. Gorąco polecam. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nagrywałem go kilka godzin, naprawdę boli mnie strasznie gardło. Jednak mam nadzieję, że będzie warty swojej ceny. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę. Ja żegnam się z Wami. Cześć!